Sokrates no, antycypował platońską teorię form czy idei, ale jak Sokrates, jak Arystoteles zauważa, nie sądził, że sprawiedliwość czy odwaga to są jakieś samodzielne, w sobie istniejące byty. Jak dochodzimy do takich prawd? Przez niekończące się, drążące, nieustępliwe zapytywanie. Jako mędrzec uliczny Sokrates rozmówców swoich pytał, każąc im w tych pytaniach iść coraz dalej, coraz głębiej. Jego myśl poruszała się w nieustannym dialogu, gdzie on głównie był pytającym, a drugi starał się odpowiedzieć. Bardzo często tylko mówiąc, ależ tak, na pewno, oczywiście. Często przy tym otwiera się jakieś pytanie, nie rozstrzygając niczego. Wydaje się nam nieraz, że Sokrates udaje tylko, że nie wie, że odpowiedzi nie zna. Jego formuła to jest wiem, że nic nie wiem. Ale że chce zmusić partnera do dialogu, żeby sam do partnera dialogu, przepraszam, żeby sam do jakiejś prawdy doszedł albo skorygował własne niemądre przekonania. Chciał być jak jego matka akuszerką, wydostawać z ukrycia gotową już, ale jeszcze do świadomości niedojrzałą prawdę. Nie miał ambicji, żeby być oryginalnym. Zresztą żaden z wielkich filozofów takich ambicji nie miał. Ona by go wykreślała z kultury. Ale tylko by prawdę uchwycić i wiedzieć, jak dobru służyć, bo zawsze chodziło mu o prawdy sprzyjające życiu. I żył w zgodzie z tym, czego nauczał. Prowadził żywot ascetyczny, o dobra ziemskie i przyjemności ciała zalecał nam nie dbać i sam o nie nie dbał. W odróżnieniu od sofistów nie brał pieniędzy za swoje nauczanie, żył w ubóstwie, nie skarżąc się. Był dzielny, gdy przeciwnikom czoła stawiał, na wojnie czy w słownych potyczkach. Wyrocznia delficka uznała, że nie ma mądrzejszego człowieka niż Sokrates, o czym on sam nie omieszkał wspomnieć w swojej mowie przed sądem, z pewnością wiedząc, że takie słowa jeszcze bardziej go pogrążą w oczach sędziów. Podobnie jak oznajmienie jego, że Bóg go do Aten zesłał, żeby tam działał niczym bąk, co leniwego konia żądłem do ruchu pobudza.
Mówił też, że słucha demona wewnętrznego, wewnętrznego głosu, co go od złego odwodzi. Czym jest ów demon, daimonion, nie wiemy, ale domyślamy się, że to nie jest jego własny twór. Wtedy nie byłby oczywiście żadnym autorytetem, ale że to jakaś siła moralna boskiego pochodzenia. Jeśli jednak spodziewał się, że może słuchaczy pytaniami swoimi do prawdy przywieść, to dlatego, że wierzył, że prawda już jest w nas. Chociaż najczęściej o tym nie wiemy, ale że, że sobie przypominamy zapomnianą wiedzę, a nie uczymy się naprawdę. Wiemy coś przeniesione, co jest przeniesione z poprzedniego naszego wcielenia. Aby wiedzieć wszystko, co ważne, mamy rozum, który pozwala nam zło i dobro odróżniać. A co jest złe i dobre, to nie jest sprawa umowy jakiejś między ludźmi albo zwyczaju. To nie jest nawet wynik boskich poleceń, bo nie jest tak, żeby to, co święte, było dlatego święte, że bogowie to kochają. Na odwrót, bogowie czczą to, co święte, dlatego, że jest święte właśnie. Święte czy dobre jest to, co jest takim samo w, samo w sobie, bez względu na wyroki bogów i na nasze wyobrażenia czy umowy. Ten temat zresztą został w nowożytnej filozofii. A wiedzieć, jak zło od dobra odróżniać, to sprawa kluczowa w życiu, ale także kluczowa dla naszego pośmiertnego żywota. Nasza dusza trwa po śmierci ciała, nie rozprasza się w żywiołach, nawet gdybyśmy wśród wielkiej wichury umierali. Ludzie dobrzy doznają po, po śmierci szczęścia w towarzystwie bogów, źli zaś są nieszczęśliwi. Błąkają się jakiś czas wokół grobów jako duchy, widma, a potem w końcu wracają do nowego wcielenia, ale jako niższe stwory. Ponieważ Sokrates rozum wielbił, choć może go nie określił wyraźnie, i, i ponieważ wierzył,